Cześć, jestem Lili. Chciałabym opowiedzieć o trzynaste zadanie. Magda stawiała w jednej linii takie pieczątki. Robiła to zawsze w tej samej kolejności. Która pieczątka znajduje się na dwudziestym siódmym miejscu w tej linii? Najpierw policzmy, ile tu jest tych pieczątek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jak będziemy to rysować po kolei, to, to zajmie nam bardzo dużo czasu i możemy em, em, napisać te liczby jak tutaj na, na górze. I tu piszemy. I tutaj już jest dwadzieścia pięć y, pieczątek. I jeszcze brakuje nam dwóch. I tutaj dopisujemy dwadzieścia sześć i dwadzieścia siedem. I y, dwójka będzie duszek. Więc prawidłową odpowiedzią to będzie B. Duszek. Jest też drugi sposób, który polega na tym, że jak podzielisz dwadzieścia siedem na pięć, to możesz tylko dostać pięć. I jeszcze, i reszta jeszcze jest dwójka. I, i, i też i już pięć razy, jak i pięć razy pięć to będzie dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć i jeszcze dodać dwa równa się dwadzieścia siedem. I ta dwójka, i ta dwójka też jest duszkiem, więc prawidłowa od, więc też będzie tak samo B. I jak lubisz ten filmik, to zostaw subskrypcję i łapkę w górę. Dziękuję, do widzenia.